Siema! Mamy piątek, weekendu początek, ale to nie jest taki zwykły weekend, dlatego że właśnie zaczyna grać Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Z tej okazji, drodzy Elblążanie, będziecie mogli wziąć w piątek o godzinie 18 udział w Ice Party. Imprezę rozkręci DJ Szupix i DJ Loco. W sobotę o godzinie 9 w Parku Modrzewie Park Run. Tym razem nic się nie zmienia. To znaczy udział jest darmowy, musicie przebrnąć przez 5 kilometrów, ale w międzyczasie możecie wrzucić coś do puszki oraz wziąć udział w licytacjach. W piątek, w sobotę i w niedzielę nasze miasto odwiedzi Radio Z i już. Z tej okazji będziecie mogli poślizgać się na snowboardzie, na pontonie, na nartach i niech was ta aura nie zmyli. Dlatego, że nie potrzebują do tego śniegu, bo oni mają takie specjalne podesty, na których będzie to możliwe. W niedzielę startuje Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Opowiem wam, jakie będą atrakcje. Już od godziny 14 będziecie mogli na scenie zobaczyć takie zespoły, jak tutaj widzicie. Proszę bardzo, Blind Box, Grauno, The Nierobers. A o godzinie 20 Światełko do nieba. Kochani, siema i do zobaczenia na Starym Mieście. Cześć!